Niektóre dusze niosą w sobie przekonanie, że wszystko to, co dobre, musi się szybko skończyć. Michał na spotkaniu online zapytał mnie, skąd w nim lęk o przyszłość. Dostał nową pracę, wszystko się układa, ale jest niepewny, czuje, że nagle coś miałoby się zawalić, coś miałoby pójść nie tak. W odczycie wcieleń zobaczyłem wiele chwil, gdzie to, co dobre, nagle się urywało. Nagła utrata partnerki, przekonania rodziców, którym nie szło na polu kariery, oraz wcielenie, gdzie jego biologiczni rodzice go odrzucili, nie chcieli go wychowywać. Jego podświadomości ciężko było uwierzyć, że życie może być stabilne przez długi czas. Choć dziś wszystko się układa, to wciąż jest ta czujność, która przejawia się zwłaszcza w snach. Sny często pokazują nasze nieświadome lęki i pragnienia. U Michała gotowość na stratę. Lęk nie zawsze bierze się z teraźniejszości, czasem to echo duszy, która wiele razy była zostawiana i dziś potrzebuje zaufać, że nie musi być już gotowa na ból. Sprawdź, co twoja dusza pamięta z przeszłości. Umów się na odczyt wcieleń na wojtek borek kropka p l.